No siemanko i pewnie wszyscy wiedzą już, co chcę powiedzieć, ponieważ yy, po tytule <laughs> filmu wszyscy mogli się domyśleć, domyślić, domyśleć, w dupie tam, że po prostu te komentarze na YouTube są teraz tak bardzo, że tak powiem, zjebane, że się nie da tego czytać. Po pierwsze, komentarze, to już po prostu nawet mi się o tym rozmawiać nie chce, bo teraz wszyscy wiedzą, że te komentarze są po prostu do dupy. Nie da się tego czytać w ogóle. Yy, wiem, że dużo youtuberów pewnie zrobi o tym film, ale ja i tak muszę powiedzieć wam o jednej innej istotnej rzeczy. Te komentarze na YouTube psują życie, naprawdę. Nie da się tego czytać w ogóle. Wchodzę w komentarze na YouTube, jednak niektóre czytam, chcę odpowiedzieć na komentarz, to jeszcze mi się zacina y, opublikowanie tego komentarzu. Muszę refreshować stronę po pięć razy, żebym mógł zatwierdzić komentarz, rozumiecie? Nie wiem, to dla wielu osób nie działa, ponieważ dla kole- u kolegów też się pytałem, też nie działa. Po prostu nawet nie mogę dla was odpowiedzieć na komentarze. Po pierwsze, to było po pierwsze. Ten filmik jest taki informacyjny, ponieważ jestem taki wnerwiony, że masakra, po prostu masakra. Słuchajcie, yy, druga rzecz jest taka, yy, te powiadomienia Google plus. Ciągle mi na e-mail przychodzą te powiadomienia. Już je wyłączyłem, ale po prostu tak mnie denerwowały, że musiałem je wyłączyć, ponieważ dostawałem mnóstwo wiadomości dziennie o tym, że ktoś mnie dodał do jakiegoś kręgu. Następna jest tak sprawa taka, że nie jestem informowany o, do, o, o dodanych komentarzach, tak jak kiedyś. W skrzynce odbiorczej wchodziłem sobie, sprawdzałem komentarze i usuwałem je, bo znaczy usuwałem komentarze, żeby nie zakracałem mi, co nie? Ale prywatnych wiadomości nigdy nie usuwam, ponieważ zawsze kiedyś można wrócić do, wrócić, wrócić do tego starego y, P M i po prostu zobaczyć, co tam jest. Tak samo prywatne wiadomości. Znowu, tylko niektóre, jakieś, y, teraz zostaję informowany o, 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 prywa-, o prywatnych wiadomościach na mailu. Y, dostaję te informacje, ale nie chcę mi przez maila, przecież nie odpiszę na ten komentarz chyba, nie, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale na YouTube, na, na mailu dostaję wiadomość, że jest komentarz, ale na YouTube też dostaję, tylko czasami. Zależy, czy Google Plus będzie miało problem z serwerami, czy nie, bo czasami dostaję wiadomość na mailu, że dostałem prywatną wiadomość, a już na YouTubie patrzę, nie ma jej. Co jest? Nie wiem. No, to już druga rzecz o tych y, durnych komentarzach i tych Google plus. Trzecia rzecz jest taka, że wiem, bo z tych moich obserwacji wynika to, że ponad dwie trzecie widzów nie zostaje informowanych, nie zostaje informowanym o nowo dodanym filmie. Jest to na pewno potwierdzone info, ponieważ sprawdzałem to na y, przeciągu kilku dni od tamtego momentu, kiedy był, y, były te nowe komentarze i nie, ponieważ zapamiętałem y, po prostu te statystyki.
Naprawdę, jeżeli jesteście nie, jeżeli nie jesteście informowani o nowo dodanym filmie, jeżeli wiecie, że coś jest grane na rzeczy, że naprawdę trudno jest dostrzec jakiś film, który przesłałem w, w tych aktywnościach w ogóle beznadziejnych Google Plusowych, to po prostu zróbcie tak. Musicie wiedzieć, że teraz staram się wstawiać filmy codziennie, ostatnio są codziennie. Dlatego ustalcie sobie, że wstawiam film codziennie o szesnastej. W tygodniu wstawiam o szesnastej, w weekendy o jedenastej. To już zostanie i tak będzie. W tygodniu od poniedziałku do piątku o szesnastej, sobota, niedziela, filmy są o jedenastej. Pewnie będą, może będą nawet dwa filmy dziennie, to już wtedy w weekend, to już y, następny film już będzie później, nie wiadomo, zależy od dnia, jaki film też wstawię. Jeżeli, wracając do tematu, to już ostatnia rzecz, jeżeli chcecie być informowani o każdym filmie, sorry, przykra wiadomość, ale większość z was nie będzie informowana o tym filmie, ponieważ kochany Google Plus, znaczy Google Plus, YouTube spierdolił sprawę po prostu. Nic nie działa w tym YouTubie. Musicie po prostu pójść do... Yy, musicie po prostu zrobić tak, że wchodzicie w YouTube'a, wchodzicie na mój kanał i codziennie po szesnastej, o szesnastej sprawdzacie, jaki film przesłałem. To jest jedyna droga na to, żebyście yy, po prostu yy, zobaczyli, jaki film przesłałem. Oczywiście nie mówię to, że tak dla wszystkich, wszyscy muszą tak robić, tylko ci, którzy są zdziwieni, że w aktywnościach się nie pokazał mój film, muszą wejść na mój kanał po prostu i sami to yy, manualnie zrobić, tak. Bo też nie mówię, że wszystkich nie, wszyscy nie są informowani, ale dużo osób nie jest informowana i ja to wiem, bo sprawdzałem. Dlatego jeżeli yy, wiecie, że coś jest nie tak, coś czujecie, że jakiegoś filmu nie ma od mojej strony, jest już po szesnastej, a wy nie macie w subskrypcjach filmu, wchodzicie na kanał, jest film. To jest po prostu trudne, to jest nie, znaczy to nie jest trudne, ale jest po prostu wnerwiające, że YouTube wszystko spierdzielił. Zamiast zająć się wyglądem YouTube'a, zamiast zająć się przejrzystością YouTube'a, żeby to wszystko wyglądało ładnie, yy, yy, tutaj komentarze, subskrypcje, yy, prywatne wiadomości, tutaj filmy, wszystko tak jak kiedyś przejrzyście. Wchodziło się na YouTube'a, było wszystko przejrzyście jak po prostu w, w źródlanej wodzie, tak, w, kurde, no, w, żywi, w żywym zdroju, tak. No wam mówię, po prostu to się wszystko, to schodzi wszystko na psy, jeżeli YouTube nie weźmie się yy, yy, za głowę i nie zorientuje się, że wszystko spierdzielił, yy, to niestety nic, nikt na to nie poradzi. I to wszystko, co chciałem powiedzieć na ten temat, więc yy, przemyślcie sobie to, co powiedziałem i to jest naprawdę yy, bardzo potrzebna informacja, to jest prawda to, co powiedziałem, ponieważ wiele osób na pewno zorientowało się, że coś jest nie tak i czekamy tylko z niecierpliwością, aż oni to zmienią, yy, przyjdą po rozum do głowy i, i po prostu to zmienią, ponieważ my, yy, jaki, jaki odbiorcy, jaki twórcy mamy bardzo trudny, bardzo zły kontakt teraz z widzami i bardzo trudny dostęp do widzów. Do, ba, mamy bardzo, mamy wielkie trudności z dojściem do widza.
I, i bardzo utrudnia nam to sam YouTube i no naprawdę to jest bardzo trudne yy, i bardzo uciążliwe, więc to wszystko, co chciałem powiedzieć na ten temat, więc yy, mam nadzieję, że jakoś to yy, Wam yy, pomogło i piszcie w komentarzach, co tam uważacie na ten temat, więc to było, było na tyle, więc dzięki Wam za uwagę, ja byłem GaJos, no i na razie.